Poprosiliśmy o to spotkanie z Państwem, gdyż w dniu wczorajszym tutaj w siedzibie Parlamentu Europejskiego została otwarta wystawa z inicjatywy pani europoseł Janiny Ochojskiej. Wystawa, która w sposób niestety tendencyjny i niezgodny z prawdą przedstawia obraz sytuacji na granicy polsko-białoruskiej, przypomnę, granicy zewnętrznej Unii Europejskiej. Jest czymś absolutnie niedopuszczalnym, że w Parlamencie Europejskim po raz kolejny z ust przedstawicieli opozycji wobec rządu Rzeczpospolitej Polskiej padają słowa pełne agresji, nieprawdy. Mam na myśli tutaj chociażby wystąpienie podczas otwarcia wczorajszej wystawy przez byłego premiera, ministra spraw zagranicznych, pana Włodzimierza Cimoszewicza. I czasami odnosimy takie wrażenie, że te przejawy swoistego rodzaju ojkofobii czy ksenofilii, czyli postaw wymierzonych we własny kraj, we własną ojczyznę, przybierają już charakter dalece nieakceptowalny. Dlatego chcielibyśmy Państwu przedstawić kilka faktów. Pani europoseł Janina Ochojska pytała wczoraj podczas otwarcia wystawy, dlaczego pomoc humanitarna jest w Polsce kryminalizowana. Otóż, szanowni Państwo, kryminalizowane i ścigane z urzędu jest przestępstwo nielegalnego przemytu ludzi, nielegalnej migracji, a nie pomoc humanitarna. Chciałbym odnieść się do faktów. Funkcjonariusze Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej wspólnie z takimi organizacjami jak Polski Czerwony Krzyż, Prawosławny Metropolitalny Ośrodek Miłosierdzia Laos, Caritas Ordynariatu Polowego Wojska Polskiego, Caritas Polska oraz Archidiecezji Białostockiej, Podlaski Oddział Okręgowy Polskiego Czerwonego Krzyża, jak również Fundacja Dialog na bieżąco i systematycznie udzielają pomocy humanitarnej tym, którzy tej pomocy potrzebują. W trakcie trwania kryzysu migracyjnego swą pomoc i chęć współpracy okazało szereg organizacji, m.in. Caritas Diecezji Ełckiej i Drohiczyńskiej, Diakonia Polskiego Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego, Chorągiew Białostockiego ZHP, chociażby Społeczne Liceum Ogólnokształcące, Muzułmańska Gmina Wyznaniowa Bohoniki, Grupa Domy Bez Granic. To są przykłady praktycznie codziennej współpracy funkcjonariuszy Straży Granicznej z tymi wymienionymi organizacjami. Takie spotkania z tymi organizacjami odbywają się cyklicznie. Pomoc humanitarna tam, gdzie jest Konieczna, jest na bieżąco przekazywana. I chciałbym w tym miejscu, w Parlamencie Europejskim, w imieniu nas wszystkich zebranych tutaj, wyrazić słowa niezwykłego uznania i podziękowania dla funkcjonariuszy Polskiej Straży Granicznej, funkcjonariuszy polskiej policji, żołnierzy Wojska Polskiego, tych, którzy strzegą bezpieczeństwa również mieszkańców Brukseli. Bo chcę podkreślić, nielegalna migracja, z którą mamy do czynienia z inicjatywy Putina, z inicjatywy Łukaszenki, to nic innego jak element wojny hybrydowej. I te pełne emfazy, pełne jakiejś zadumy, słowa, które padały podczas otwarcia wczorajszej tej wystawy, nie mają żadnego związku z rzeczywistością. Pyta pani Ochojska, pyta pan Cimoszewicz, jak to możliwe, że na granicy polsko-ukraińskiej pomoc uchodźcom jest profesjonalna, jest udzielana, a nie jest udzielana na granicy. Wiedzieć bardzo dobrze, że jedynym miejscem do złożenia przez uchodźcę, przez migranta wniosku o ochronę międzynarodową jest przejście graniczne. Nielegalne przekroczenie granicy jest zawsze działaniem nielegalnym. I jeżeli pani Ochojska czasami, tak jak już powiedziałem, pełna emfazy, zadaje pytania, czy wiemy, czy słyszeliśmy o tym, że oto jakiś doktor nauk medycznych z Syrii, czy inna znakomicie wykształcona osoba zagubiła się na granicy, to zadajemy pytanie, czy ta znakomicie wykształcona osoba, która znalazła się legalnie na terytorium Białorusi, zakupiła za swoje pieniądze bilet, czy też ma wizę turystyczną białoruską i znalazła się na Białorusi, nie wie o tym, że nie należy przekraczać nielegalnie granicy, narażając życie swoje i innych, czasami bliskich, w tym również niestety dzieci, chodząc gdzieś nocą czy w trakcie zimy, czy po bardzo niebezpiecznym terenie bagnistym, a nie powinna znaleźć się na przejściu granicznym, czy powinna taki wniosek o ochronę międzynarodową złożyć? Pytanie, dziwi się Cimoszewicz, dlaczego jest udzielana pomoc uchodźcom z państw trzecich na granicy polsko-ukraińskiej. Otóż kto jak kto, ale minister spraw zagranicznych, były premier, powinien wiedzieć, że pomoc taka udzielana jest zawsze w wypadku państwa objętego wojną. Taka sytuacja jest na Ukrainie. Proszę Państwa, 20 tysięcy studentów z państw trzecich, takich jak Ghana, z państw afrykańskich, Bliskiego Wschodu, zostało objętych pomocą międzynarodową w momencie wybuchu wojny na Ukrainie. Te osoby znalazły bezpieczne miejsce w Polsce. Osoby, które składają wniosek o ochronę międzynarodową na przejściach granicznych polsko-białoruskich, również taką ochroną są obejmowani. Natomiast ci, którzy w sposób nielegalny, powtarzam, nielegalny, próbują przekroczyć granicę, są traktowani tak, jak w każdym z państw członkowskich Unii Europejskiej. Proszę Państwa, Jeszcze raz słowa najwyższego uznania i najwyższego szacunku funkcjonariuszom Polskiej Straży Granicznej, a tym wszystkim, którzy tutaj w Parlamencie Europejskim szkalują nasz kraj, szkalują polskich oficerów, polskich funkcjonariuszy, polskich żołnierzy, należą się słowa potępienia. I proszę Państwa, podkreślę to po raz kolejny. Te wszystkie dane, które padają w przestrzeni publicznej o osobach zaginionych, o osobach, które również w sposób dramatyczny straciły życie. Każde życie wymaga ochrony i szacunku. Każda utrata takiego życia wymaga słów współczucia i wymaga empatii. Nie Polska stała za wojną hybrydową Łukaszenki i Putina. To nie Polacy ściągnęli tych nieszczęśników na Białoruś. Ci ludzie przebywają na Białorusi legalnie, na wizach turystycznych. I ta odpowiedzialność spada na tych, którzy tę wojnę wywołali. A pożytecznych idiotów, useful idiots, czy z rosyjskiego polezny idiots, jak się okazuje, nie brakuje również tu w siedzibie Parlamentu Europejskiego. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja jeszcze tylko to dodam. Kiedy tutaj w Parlamencie Europejskim gościł pełnomocnik rządu polskiego, pan minister Szefernaker, kiedy przedstawiał twarde dane dotyczące, jaką pomocą dzisiaj objęci są uchodźcy w Rzeczpospolitej, to nie było na tym spotkaniu ani pani Ochojskiej, ani żadnego, podkreślam, żadnego przedstawiciela tak zwanej opozycji totalnej w Polsce, a tutaj przedstawicieli największej grupy w Europarlamencie, czyli z EPP. Nie było żadnego przedstawiciela. I kiedy dzisiaj Polska ponosi największe z wszystkich państw Unii Europejskiej koszta związane z pomocą, Polska jako naród, Polska jako społeczeństwo, to ze strony przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, Sojuszu Lewicy Demokratycznej nie ma żadnego wsparcia, aby należące się Polsce środki finansowe z Unii Europejskiej do Polski popłynęły. Natomiast mają w sobie taką potrzebę, tak jak już powiedziałem, no wypływającą chyba z tej postawy, którą Roger Scruton określił mianem ojkofobii, żeby tutaj w Parlamencie Europejskim po raz kolejny, czy to poprzez takie wystawy, czy poprzez kolejne wystąpienia podczas sesji plenarnych, atakować własny kraj, posługując się nieprawdą. Jeszcze raz chcę to powtórzyć. Jest to przekaz zakłamany i nieprawdziwy. Polska Straż Graniczna we współpracy z organizacjami, mało tego, również z organizacją pani Ochojskiej, Polską Akcją Humanitarną, praktycznie codziennie, tam gdzie to jest konieczne, takiej pomocy udziela. Ponad 1 000 000 złotych Polska Straż Graniczna przeznaczyła na pomoc medyczną dla tych nieszczęśników, którzy na tej granicy w sposób nielegalny, z pomocą również tych, którzy taki przemyt ludzi organizują. Pani Ochojska rozdziera szaty tutaj nad ofiarami. Oczywiście nad każdą śmiertelną ofiarą należy się pochylić, ale proszę Państwa, według oficjalnych danych W szczycie tego kryzysu migracyjnego w 2015 roku zginęło ponad 5000 osób, ale to jest dalece zaniżona liczba. Tych nieszczęśników zginęło znacznie więcej. Dlaczego? Bo chociażby przez taką politykę różnego rodzaju NGO-sów, różnego rodzaju grup przestępczych, bo tak to należy nazwać, dzisiaj dochody z nielegalnego przemytu ludźmi przewyższają dochody z handlu bronią czy handlu narkotykami. I często pod płaszczykiem właśnie takich działań humanitarnych NGO-sów namawia się tych nieszczęśników, aby tutaj do Europy przybywali. Poprzez tego typu właśnie akcje kreuje się taki obraz. Pani Ochojska mówi wczoraj podczas otwarcia tej wystawy, dlaczego idea ojców założycieli o otwartej Europie jest dzisiaj zamykana murami, granicami. Pan poseł Rzońca przedstawił twarde dane dotyczące, jak chroniona jest granica Unii Europejskiej na jej północno-wschodnim odcinku. Ale proszę Państwa, to również Ceuta, to również te enklawy w Hiszpanii, rząd socjalistów w Hiszpanii, Grecja. I proszę Państwa, Finlandia dołącza.
Teraz Finlandia.
Wielka Brytania podjęła bardzo twarde działania skutkujące tym, że każdy nielegalny migrant przybywający przez kanał La Manche schwytany będzie deportowany i dożywotni zakaz wjazdu do Wielkiej Brytanii. Proszę Państwa, można żyć w sferze jakiejś naiwności, jakiejś niemądrych idei, ale za przeciwnika my mamy dzisiaj Putina, który morduje ludzi, morduje cywilów. A to, o czym mówimy, to, co się wydarzyło na granicy polsko-białoruskiej, to, co tak tutaj próbują przedstawiać jako coś dramatycznego i strasznego organizatorzy tej wystawy, to było nic innego jak przygotowanie do wojny na Ukrainie. Mielibyśmy w Polsce dziesiątki tysięcy nie tylko nielegalnych migrantów, ale kadarowców z Czeczenii. Mielibyśmy agentów Putina szkolonych w Moskwie. Czy tego chce pani Ochojska, Cimoszewicz i inni? To jest pytanie, które im dzisiaj zadajemy.
Ostatnio w niemieckich gazetach pojawili się artykuły właśnie poświęcone temu tematowi, mówiące o tym, ile osób zginęło na granicy między Polską a Białorusią. Podobny duchu utrzymana jak ta wystawa, czy uważają Państwo, że to jest zbieżność?
No, to nie ma żadnych przypadków, no szanowni państwo, no tutaj totalna opozycja, przedstawiciele Platformy Obywatelskiej realizują tak naprawdę w mojej opinii, w moim przekonaniu agendę niemiecką i interesy niemieckie. Proszę pani, bardzo wielu wśród tych nielegalnych migrantów, którzy zostali zatrzymani przez Straż Graniczną, odmówili złożenia wniosku o ochronę międzynarodową. Dlaczego? Bo zależy im na tym, żeby znaleźć się w Niemczech. A ci, którzy w Niemczech się znaleźli, są przez Niemców odsyłani do Polski, nawet jeżeli nie złożyli tego wniosku o ochronę międzynarodową w Polsce, bo wtedy byłoby to zgodne z unijnymi przepisami. Niemcy wiedzą bardzo dobrze, że jeżeli by ta granica polsko-białoruska nie została utrzymana pod kontrolą Polskiej Straży Granicznej, to ten problem mieliby Praktycznie na drugi dzień. Pani europoseł Elżbieta Rafalska reprezentuje województwo lubuskie. Na terenie województwa lubuskiego w pierwszych dniach wojny znalazło się bardzo wielu spośród tych 20 tysięcy studentów z Ukrainy czy przedstawicieli państw trzecich, którzy dotarli do Polski właśnie z terenu objętej wojną Ukrainy. I proszę Państwa, co się wydarzyło? Na drugi dzień zdecydowana większość z nich znalazła się już w Niemczech. Wyjechała do Niemiec. I teraz to, co pani redaktor mówi, to jest nic innego jak próba wspierania tej narracji kłamliwej, wymierzonej w Polskę, pisanej tutaj w Parlamencie Europejskim przez przedstawicieli Platformy czy Sojuszu Lewicy Demokratycznej i wspierana jest natychmiast praktycznie na drugi dzień przez prasę niemiecką w Niemczech, jak również tę prasę niemiecką, ale polskojęzyczną, która jest, czy portale polskojęzyczne, które są własnością kapitału niemieckiego, a funkcjonują na rynku medialnym w Polsce.
Chyba wszystko. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy.